Siemanko, ja jestem Qbson, a to kolejny odcinek z gry House Flipper na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie kolejne zlecenie z mapy zleceń. Może tym razem z Pets Flippera, gdzie tu mamy jakieś zlecenie, czy to tu? Tutaj, ostatnia prosta. Mark zawsze wiedział, kim jest. Sportowcem? O tak. Dżentelmenem? Pewnie. Najlepszym synem na świecie? Niekoniecznie. Jednak gdy jego rodzice wkroczyli w jesień życia, Mark postanowił z nimi zamieszkać, by pomagać im na co dzień. Żona wspiera go w tej decyzji. Okolica spodoba się każdemu, kto biega, jeździ na rowerze lub pływa. Jak oni. Ich syn jest nieco sceptyczny, za to rodzinny pies już merda ogonem.
As you know, we're moving in with my parents, and we are on the home stretch right now. More people, more pets. It will get crowded here. There's a lot to do, but nothing too complicated. Renovate the rooms upstairs, build a doghouse for Champ in the garden, and prepare a place for him in the living room. He's not a backyard dog. A fellow sportsman, I would say. One more thing. Don't let my mom's cat out of the bedroom. That's it. All in all, not a long shot for you.
Dobra, jesteśmy na miejscu. Dostaliśmy trochę instrukcji, co mamy zrobić. A może najpierw zajmijmy się ogrodem. Tutaj mamy kupić budę dla psa. Jakieś zabawki. No zabawki, w sumie <laughs> zabawki. Poidło, miskę i gryzak. Dobra, tą budę może mu damy z tej strony. Jak ona jest, to może tak. Zamontuj, pyk, pyk. To raczej szybka akcja. Trochę śrubek. Pyk, pyk. Jeszcze ściana przednia, do niej też śrubki. Dobra. Tutaj jeszcze chyba dwie ostatnie, tak? Jeszcze dach, dobra. Buda zamontowana. Teraz tak, plastikowa miska. Czy tutaj nie możemy położyć na tym, nie? To tą plastikową miskę może położymy tutaj. Napełnimy jedzeniem od razu. Dobra, suchą karmę mu wsypaliśmy. I jeszcze było automatyczne poidło, to damy obok. I gryzak dla psa. Taki, dobra. No nie wpuszczałem go! Gryzak może damy gdzieś tutaj przy budzie. W środku się chyba nie da, nie? No, chociaż w tej trawie to on go nie zobaczy. Tu gdzieś zaświeciło na zielono. No gdzie? Dobra, dam go tu. Dobra, wejdźmy do domu. Tak, w jadalni mamy parę rzeczy do sprzedania. Podwójny kredens, to jest to. I kanapę, czyli to. I w zamian za to mamy kupić jasną sofę. Dobra, a jest w drugą stronę ta sofa. Można dać w drugą stronę, ok. To tą sofę damy w takim razie może jakoś tak. Ok. I co tu jeszcze jest? Legowisko dla psa.
No to legowisko chyba damy tutaj, tu gdzie była szafa, no nie? Tutaj. Plastikowa miska dla psa. No to tą miskę chyba tutaj damy. Chyba damy tutaj koło kwiatka, napełnijmy jedzeniem od razu. Dobra, i automatyczne poidło też jest. Dobra, to też dajmy obok. I jeszcze zabawka linowa. Coś takiego. No to tą zabawkę możemy dać w sumie gdzieś tutaj przy kanapie na przykład. Gdzieś tu. Dobra, tutaj chyba jest ten kod. Tak więc tu mamy nie otwierać. Tak nam powiedział, żeby nie otwierać. Aha, tu jest coś. Sprzedaj przedmiot. Drzwi zewnętrzne i wieszaki. Czyli nie to. To i to. I kup. Całościenne drzwi zewnętrzne z wejściem dla zwierzaka. Okej. Tak, niech będzie. Dobra, użyjmy, są zamontowane i zaliczone. A, tu fajne, bo tu piesek sobie może wchodzić dołem. Okej, jeszcze mamy kupić wieszak taki. Okej. No i nie kupiłem, anulowałem zamiast kupić. Dobra, kupmy. I pomalować całość. Aha, czyli tutaj ten kawałeczek tylko pomalować. To kupię małą. Szkoda, że się jeszcze mniejszej nie da. Dobra, więc to bierzmy farbę, pomalujmy to, co tutaj się ukazało po wyburzeniu, po wstawieniu tych drzwi. Ok, to możemy sprzedać. Teraz tak. Czy tutaj coś mamy? Nie, w kuchni nie. Gdzie jeszcze coś mamy do zrobienia? Na parterze już nic. Na piętrze coś jest, dobra. Wejdźmy na piętro. Gdzie były schody? Tu. Wejdźmy na piętro. I tak, tu już widzę, że coś jest w tym pokoju. Posprzątajmy. Jakiś tu bałagan trochę. No dobra, zaraz posprzątamy. To jest do sprzedania, tak? To chyba wszystko do sprzedania, nie? To, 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 to też, to też, to też. No to był śmieć w sumie. Drzwi nie, plakat też. Ten kwiat to był śmieć, też to też, dobra. Pyk, pyk, a tu jeszcze książka do sprzedania, dobra, tak. Teraz tak. Umyjemy podłogę. Tu gdzieś jeszcze coś jest, okej. Wyczyść okno. To jest chyba jedno potrójne, nie? Czy... Nie, to są trzy osobne, okej. Tutaj. Tutaj i jeszcze tutaj. Pyk, pyk i pyk. Dobra, mamy to. I tak, ułóż panele. To są panele ścienne, no nie? Dobra, to połóżmy te panele ścienne. Na razie sobie kupię tyle, pewnie będzie mało. Ale zaraz najwyżej dokupimy. Dobra, pyk.
Pyk. Pyk. Pobierzmy. Pyk, tu pojedynczy. Tutaj więcej od razu damy. Pobierz. Pyk. A, tu muszę pojedynczo. I tak, tak. Pobierzmy to, co tam jeszcze zostało. Kupmy jeszcze jedną paczkę. No, może dwie. Może dwie. Może nie będzie za dużo. Ok, czyli to tutaj, to, to, tak. I jeszcze tutaj dołożymy. Pyk. I pyk. Dobra. Resztę możemy sprzedać. To odłóżmy i sprzedajmy. Płytki podłogowe są takie. Ok, ułożone. I mamy teraz tak, zamontować zasłonę. To nad oknem oczywiście, zamontuj, pyk, pyk, pyk. Szybko 4 wkręty. Wieszamy zasłonę, ok. I wysoki kaloryfer. Gdzie on jest do zamontowania? Gdzie on był? Gdzieś coś widzę. A tu, ok, tu jest jakieś złącze, dobra. Zamontujmy go tutaj. To jest chyba najszybszy grzejnik do montażu, bo wystarczy dosłownie wkręcić te trzy rzeczy i już jest zamontowane. Dobra, teraz tak, łóżko podwójne. Tak, na środku? No dobra, chyba tak. Chyba tak, szafa. Szafa, tylko nie wiem, może coś ciemniejszego, tak żeby już pasował pod to. Kurczę, nie wiem, jakie ja to łóżko kupiłem, w jakim kolorze. Jakie to było? Toporny ciemny dąb. Ciemny dąb, jest coś takiego? Toporny ciemny dąb jest. Dobra, to kupimy takie samo już, w takim samym kolorze. Dobra, może być. I to damy tutaj. Tak, drewniana półka. Jest też w takim kolorze, ten ciemny dąb, czy nie? Chyba nie ma. No to może coś takiego, nie, no to nie pasuje. Coś innego, coś innego. A takie coś ewentualnie? O. Trochę lepsze, ale też bez szału. To może... No dobra, kupimy coś takiego. To są i tak tylko dwie półeczki takie małe. Tak więc to zamontujemy tak jedną tutaj. Nie, nie, no nie, no nie pasuje mi to. Coś innego jeszcze. Węgę? A węgę by nie było lepsze? No nie, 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 nie jest lepsze. To dam dąb po prostu, może i tyle. Będzie z dębu. Tylko musimy łóżko przestawić trochę w lewo. Bo się tam półka nie zmieści, kurczę. Tak. I teraz się chyba ta półka zmieści.
Tak, o, idealnie. Dobra, git. A chyba na takiej wysokości. Lampka razy dwa. To na tych półce? Da się na półce? Da się elegancko. Dobra, pyk i pyk. Jeszcze jakieś zdjęcia są, tak? Zdjęcia, no to zdjęcia możemy tu zawieszać. Jedno takie, drugie takie, trzecie takie. To jakieś mniejsze? Nie można większego kupić? M. O, da się, dobra. I ostatnie jest obraz most. Ok, to zrobimy tak, tylko tu jest za duży odstęp. Dobra. I legowisko dla psa jeszcze jest. Legowisko dla psa, no to musi być gdzieś tutaj. Inaczej tego nie zmieścimy. Ok. Kolejne pomieszczenie jest tutaj. No tu znowu syf, tak więc musimy to posprzątać. Dobra, na szybko posprzątajmy. I posprzedawajmy trochę rzeczy. Tu jakiś stary telewizor jeszcze, łóżko, trochę śmieci, szafa, dobra, zamknijmy drzwi, będzie łatwiej. No i trzeba gips. To już widzę stąd, że trzeba będzie gips. Wyczyśćmy podłogę i ścianę. Tu też tu gdzieś coś, to na podłodze jednak, dobra. I tu jeszcze coś jest, ok. Wyczyśćmy okna. Pyk, pyk, pyk. To też są trzy takie, ok. Ok, i ostatnie. Ops. Dobra. Zagipsuj ubytki w ścianie. A i napraw gniazdko. To może gniazdko najpierw naprawmy. Pyk. Odłóż to. Dobra. Wymień na nowe. Podłącz kabelki. Pyk, pyk. Dobra. I montujemy do ściany. Pyk. Dobra. To już gniazdko zamontowane. Teraz tak, gips mi trzeba. Gips. Czy jak sobie wpiszę tak, to będzie, czy nie? Chyba tu bym musiał wpisać gips. Nie. No dobra, jest gips. Wiadro gipsu. Zmień na szpachlowanie. I zagipsujmy ten ubytek. Dobra, to tylko po to mi ten gips był potrzebny. Teraz jest tak. Mamy ułożyć trochę tego, trochę tego, tak? Czy nie? A nie, to jest podłogowe. To już płytki podłogowe. To najpierw sobie ułożę te podłogowe. To jest jakaś wykładzina. I pomalować jasna brzoskwinia. Dobra, to bierzemy pędzel w dłoń, znaczy wałek. I pomalujemy. To raczej szybka akcja, bo ten pokój nie jest jakiś duży, tak więc raczej powinno pójść szybciutko. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Szybciutko. Dobra, tutaj też możemy dookoła w sumie przemalować. Nie wiem, czy tam płytki dałem przy oknie, ale to już trudno, nie chce mi się wracać, a tam i tak była. Chyba nie wyglądało to jakoś tragicznie. Tak, więc już trudno.
Dobra. To bierzmy sobie farby. W sumie ta mała puszka chyba by wystarczyła jednak. Dobra, ostatni wystarczy? No nie wystarczyło, brakło mi, kurczę. Dobra, pomalowane. Tak, to możemy sprzedać. Teraz tak, wysoki kaloryfer. Gdzie on jest do montażu? Tutaj. No dobra, to w ten sam sposób. Pyk, pyk. Pierwsza śruba, druga. I to jest chyba pokrętło od temperatury, chociaż nie wiem, czy to na pewno to. Teraz tak, łóżko pojedyncze to damy tutaj. Biurko narożne. Jest też taki kolor, czy nie ma? A jaki to był w sumie kolor? To też jest dobre pytanie. Toporny ciemny dąb to był. To nie wiem, czy znajdziemy biurko w tym kolorze. Drewno czerwonego cedru, topola, dąb, mahoń. Dobra, może zmieńmy to łóżko. Może zmieńmy kolor tego łóżka. Zmieńmy kolor tego łóżka, weźmiemy... Może czarne. Może czarne. Dlaczego nie? Dobra, czarne weźmiemy, pyk. Biurko czarne. Jest czarne. Podamy w tą stronę. Koło gniazdka, żeby sobie mógł komputer podpiąć. Szafa, czarne drewno, ok. Mieści się tutaj ta szafa? Czemu ona się tu nie chce zmieścić? Ups, ups. Dobra, to jednak biurko w tą stronę damy chyba. Tak. Wiem, że troszkę, że to trochę nie w tą stronę chyba. Większość z was by postawiła, ale w sumie... No kurczę, chciałem postawić, miskliknąłem złym przyciskiem. Ale w sumie ustawienie biurka w tą stronę wcale nie jest takie tragiczne, bo... No dobra, może troszkę więcej miejsca zajmuje, ale tutaj też jest jakiś blat taki dodatkowy, nie? Chociaż no jak stoi w rogu, to też się go ma. Ale taka funkcja osłony trochę bym powiedział. Dobra, krzesło. Brzydkie to krzesło. Dobra. Okej. Trawa jakaś taka, to może na podłodze gdzieś. Może tu w rogu. Drewniany stolik nocny. Czarne drewno weźmiemy też. Mamy tutaj. Lampka. Dobra. Lampka taka to na biurko damy. Może tu. Okej. Kaczucha. <laughs> No to kaczuchę damy tu. Dobra. Kaczuchę tu. Tablica suchościeralna. <laughs> To chyba tu damy. Tu damy tablicę. Kosz na śmieci. Kosz na śmieci. A może tu koło łóżka. Dobra. Tablica z rzutkami. To wrzucimy ją tutaj. Sterta książek. To chyba na biurko. Chyba nie ma innej opcji. I jeszcze plakat. Taki plakat.
Ten plakat musimy tu dać gdzieś. Damy go tutaj. I jeszcze jest jeden plakat, tak? Jeszcze jest taki plakat, ok. To go damy tutaj. Dobra. Ok, tu zakończone. Tu jeszcze chyba coś jest, no nie? Właśnie. Sprzedaj przedmioty, czyli tu jest tak, wanna, to też? To też? To też. No, dobra, trafiłem. Ok, tak, tak. Wszystko? Jeszcze okno jakieś. To okno też jest do sprzedania? Też. No dobra, najpierw kupmy okno. Kup przedmiot okno. To tu ma być, nie? W tym miejscu ma być to okno, czy gdzie? Nie, tu ma być okno jednak, dobra. Jest zmiana. Dobra, tu jest okno nowe. I tak, połóżmy panele podłogowe, znaczy płytki podłogowe najpierw. Dotąd i dotąd. Dobra. I teraz tak. Mamy do wyboru takie płytki albo takie. No ja pójdę chyba w klasykę i ułożymy takie białe. Trzy paczki może wystarczą, no nie wiem, zobaczymy. Dobra, pyk. Pyk. Pobierzmy od razu, pyk. Dobra. Ta ściana jest trochę krótsza. To może na dwa razy pójdzie. O, tak jak myślałem. Dobra. Pyk. Ale chyba i tak nie wystarczy tyle, co kupiłem tych płytek. Tak się mi wydaje. Że jakby troszkę braknie. Jednej paczki pewnie. Pewnie jedna paczka, jak to kupię, to już wystarczy. Dobra, hops. Hops, kupmy jedną paczkę jeszcze. Jedna paczuszka i powinno wystarczyć. Dobra. Pyk. Tak. Tak. Teraz tutaj ten kawałek. O nie, jednak jeszcze brakło. No kurczę. Dobra, to jeszcze dołożymy. W takim razie tutaj te dwie. Pyk. Pyk i pyk. O, tu się coś nie dało, dobra. Coś za szybko puściłem chyba. A, to jeszcze tu dołożymy, bo tu brzydko wyszło, tak więc tutaj też możemy dołożyć. Ok, i tutaj też. Dobra. I mamy zamontować urządzenia. One są już wybrane, tak? Nie, nie są. Wanna. No to wannę możemy dać... Czy taką? No nie wiem w sumie. Jaki mamy budżet w ogóle? Ile mamy jeszcze w budżecie? 50 tysięcy. To możemy zaszaleć z wanną. Może taką damy. Gdzie tu jest ta wanna w ogóle? Tutaj jest. No to możemy taką wannę dać, zamontujmy. To chyba montaż jest dosyć szybki. Pyk, pyk, pyk. Pyk i pyk, dobra. Toaleta. Toaleta. To może damy też taką. Gdzie ona jest? Ona jest tutaj. Kurde, to już mało miejsca będzie.
No inną musimy dać jednak. Będzie za mało miejsca, jak damy taką dużą. Taka mniejsza jakaś musi być. Dobra, coś takiego może być. Pyk. Umywalka razy dwa. Może taka? Troszkę szersza w sumie jakby była. Może troszeczkę szersza. Taka? Tylko czy zamontujemy tu dwie takie wtedy? Tak. I druga jeszcze taka sama jakby była. Chyba ta. No i dobra, i zamontuj. Zamontujmy obie od razu. Raczej szybka akcja też z tym. Pyk, pyk. Tutaj do kranu. Odpływ jeszcze. Pyk. Pyk, pyk. Dobra. I to samo robimy z drugą. To raczej też szybko nam powinno pójść. Dobra, pyk, pyk. Tutaj, tutaj. Odpływ, hops, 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 hops. Dobra. I grzejnik łazienkowy jeszcze. Pyk. Dobra, to też, te grzejniki łazienkowe też się całkiem szybko i przyjemnie montuje. Hop. Hop. Hop i hop. Dobra. Co jeszcze zostało? Lustro. To już dekoracja chyba, no nie? Lustro, jedno lustro. No to zamontuję w tą stronę, żeby tak jakby z obu tych można było się przeglądać jakoś. Dywan to damy tutaj może. Uchwyt na papier toaletowy, no to oczywiście przy toalecie. I co jeszcze? Wiszący ręcznik. No to może gdzieś tam. Tak nisko w sumie trochę dałem, ale niech będzie. I wiklinowy kosz, to może tutaj. Dobra, jeszcze na jeszcze jednym piętrze coś było, czyli na strychu coś było, tak? Z tego co pamiętam. Drugie piętro, pokój, tak. O, to tu też będzie chyba dużo do roboty. Czemu ja to zamknąłem? Okej, wyjdźmy tam. Do góry. Posprzątajmy najpierw, bo tu bałagan też niemiłosierny. A tu jest chyba tylko posprzątać. A nie, tu, no to jest coś kupić. No dobra, najpierw posprzątajmy ten burdel. Dobra. Śmieci prawie zebrane teraz wszystkie. Dobra, posprzątajmy. Pyk, pyk, pyk. Pajęczyny. Tych pajęczyn nie pokazuję na mapie, tak więc je czasami można łatwo ominąć. Tu gdzieś jeszcze, tu. Patrzę teraz na mapę, co gdzie jeszcze zostało. Tutaj. Tutaj i ostatnia rzecz gdzieś tutaj. Tak. Dobra, kupmy najpierw te płytki podłogowe, panele podłogowe. Jakiś kot był, jakiegoś kota było słychać w tle. Tak, ułożymy dotąd. To jest całe. Połóż płytki ścienne. Panele ścienne, tak? A może takie ułożymy, tylko gdzie ja mam je ułożyć? Czy one idą na dach? W sensie jakby tutaj?
A, to całkiem sprawnie idzie, dobra. Myślałem, że to będzie jakieś bardziej skomplikowane, ale całkiem sprawnie widzę, że idzie. Dobra, tak. To też jeszcze tak, to i to. Dobra, jest 100%. To nawet za dużo tego nie poszło. Sprzedajmy to, co nam zostało. Kupmy żarówki. Wiszące żarówki. To jest coś takiego. No to dobra, to może kupimy tak, odtąd dotąd jedną. Tutaj kupimy... A tu nie mogę? Czemu tutaj nie mogę? To jest dobre pytanie. Czemu tu nie mogę? Aha, bo to się... A dobra, czekajcie. Czekajcie, to ja to źle zrobiłem w takim razie. Nie, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Tak, wiszące żarówki. Zrobimy tak. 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 I tak. To już będzie 5. Zmień naprężenie. Aha, bo można tak niżej ten. Okej. A jeszcze jedno muszę dokupić gdzieś. No to kupię tu jeszcze, dobra. Trochę tu brzydko ta końcówka, ale okej, niech będzie. Teraz reszta rzeczy. Stół bilardowy, proszę państwa, to może tutaj. Ciemna kanapa. Razy dwa, o kurczę. No to te kanapy może damy tutaj, tak powiedzmy. Jedna tu, druga tu. Sznurowana lampa. To tu damy. Co jeszcze jest? Nowoczesny włącznik światła. No to gdzieś przy wejściu miałem mówić. No przecież na tym nie położę. Dobra, to damy przy kanapie. Elegancka skórzana sofa. Jeszcze jedna. Ile tej sofy? Ile tych mebli tu ma być? Ja nie mogę. Stolik kawowy damy tam. Tutaj damy stolik kawowy. Kolumna wolnostojąca, wiszący telewizor. Kurde, spadłem. Dobra, wiszący telewizor damy tutaj w takim razie. No, z tym się troszkę tu oddalimy, nie? Z tym się oddalimy tutaj. Tutaj i to może damy w tą stronę jakoś. Może jednak tak jakoś to zrobimy. Dobra. Zrobimy tak i to damy tak mniej więcej tu. Kolumny dwie to po lewej i prawej stronie telewizora zrobimy. Pyk i pyk. Wybieg wewnętrzny dla psa. Gdzie ja to mam jeszcze wybieg mam dać? Boż. To tragedia, to gdzie ja to mam dać niby? Dobra, to zrobimy tak. Kwiat, tą trawę damy tutaj. Jeszcze wybieg dla psa gdzieś tu mam zrobić. 21. No to nie będzie łatwe, żeby to zrobić. Robimy tak. Ile jest? 11. Może tutaj jakoś tak byśmy zrobili? Tak. No chyba nawet za dużo.
Dobra, tak i tutaj zamkniemy. Jeszcze zamkniemy, dobra. No to mamy ukończone wszystkie zadania, kończymy zlecenie, 58,5 tysiąca zarobione, kończymy i oglądamy efekt końcowy. Na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Jeżeli Wam się spodobał, to zostawcie pod nim łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej!